Witam Was e, już w trzecim odcinku zagrajmy w Pokemon Yellow Version. No, z tej strony kanclerz dziesięć e, i Pikachu się z Wami chce przywitać. Prawda, Pikachu? Ej, kurczę, źle, ten, złe przyciski. No, ch- chyba słyszeliście, prawda? No, ch- przede wszystkim chciałbym Was teraz przeprosić, ponieważ w poprzednim odcinku powiedziałem Wam, że moje Pokémony <laughs> mają po dziesiąte levele. No niestety, przepraszam Was, bo tego ukłamałem. Kolega mnie namówił. E, to jest trójak, level czwarty. E, chyba każdy wie, skąd się wzięła nazwa i skąd jest ten Pokémon. To jest trójak, to jest Pokémon... Um, no teraz mi tak ciężko powiedzieć. To jest um, Pokémon trujący. No, takie ma na razie levele, jest słaby. Na szczęście go będę go trenował, więc zrobimy małe cięcie, potrenuję go, no i do zobaczenia. Witam po dosłownie sekundowej przerwie. Dla Was oczywiście. Um, pamiętacie, jak mówiłem, że dotrenuję sobie mojego trójaka do levela dziesiątego? Otóż, no, uznałem, że nie ma sensu, więc dotrenowałem go tylko do levela piątego, jak sami widzicie. Yy, Laki, buźka Laki cały czas tylko ma ósmy. Teraz pójdziemy na bardzo wyjątkową bitwę, ale do której sobie dokupimy jednego, jednego Pokeball, yy, jednego, yy, dwa potiony. No, przesuń się, Pikachu grubasie. Ym, otóż kupimy sobie dwa. Dobra. Yy, no i teraz zgadnijcie, co idzie, co będziemy robić. Otóż zgadliście, będziemy walczyć z Garym, czyli Pokémon Gyros. Giero, po prostu Giero. I zapewne, jak się domyślacie, tam nic nie ma. Po co tam jest tylko drzewko do kata. Otóż, chwila. Aha, dobra, przepraszam, ja już wziąłem tego potiona, chyba mój fail z, z mojej strony. Ym. Dobra. O, na powitanie mam walkę. Kto? Nidoran dziewczynka. Haha, świetne. Z levelem drugim. <laughs> Nie no, ludzie przygięli.
Ósmy na drugi. Przyznajcie, że małe przegięcie. Dobra, zobaczymy sobie jeszcze, ile naszemu Pikachu brakuje do następnego levela. sto osiemdziesiąt trzy. No dobra, no chyba damy radę, nie? Damy radę. Tu, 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 tu. Powietrze wypowiedział wykrzyknik, no i przyszedł nasz Pokémon Girl. Hej, Pokémon Boy! Czy ty... Co? Ty, czy ty chcesz przystąpić do Ligi Pokémon? Na pewno nie masz żadnej odznaki. Yy, ten... Yy, strażnik cię nie wpuści. Chodź, sprawdzimy nasze Pokémony. Może jesteś silniejszy? No, coś takiego. Kurczę, mam słabą materię. Nie wiem, czy ten odcinek się tak nie wyłączy tak gwałtownie. No, że on będzie tak w dwóch, w dwóch częściach, jak się rozładuje. Trudno. Mówi się trudno. Wow! To było super efektywne. Aha, no spoko. Poznał Pek, który nikt mi nie ro-, nic mi nie robi prawie. Level dziewiąty przegrał z levelem ósmym. Trochę wstyd, ale nie dziwię się, bo to była tylko jedna, jeden level przewagi. I nie dostaliśmy następnego levela, ponieważ jeszcze ze dwadzieścia X-pointów. No za dużo mu nie robimy, ale, ale najważniejsze, że coś mu robimy. Sami przyznacie. O, Critical Attack. Thundershock. W następnym odcinku, znaczy w następnym parcie tego odcinka wy, yy, pójdziemy do Viridian Forest. I jak, i jak tego, i jak przejdziemy ten Viridian Forest, czeka na nas nasz uroczy Brokuś z lewy, z, ze swoimi, e, Pokemonami, którego, których, które pokonam i ich, przepraszam, i ich, yy, i zdobędę odznakę ziemi. Jej, pokonaliśmy Eevee'ego. Pokémon Boy pokonał Pokémon Girl. F! Jakim cudem mogłem przegrać? Wszystkiego. Dostałem dwieście osiemdziesiąt kasy za zwycięstwo. Twoje Pokemony y, nie są w stanie przejść Pokemonowej Ligi. Tam są za silni trenerzy. Musisz mieć większ-, y, większe pasmo zwycięstw, coś. Teraz się zamknij, mam dużo roboty. Czemu my nie możemy mieć takiej piosenki, jak on wychodzi? No, każdy przyzna, że ta muzyczka jest lepsza niż ta. Przy... Słuchajcie się.
A ja bym chciał taką.